Witam. W tym roku robię test Auriji jako podkładka do szczepień pomidorów. Z tego powodu, że ta odmiana jest bardzo plenna. Potrafi wytworzyć korzenie około metra w ciągu 2 tygodni. No i nigdy nie zdarzyło mi się tutaj w tunelu, żeby ta odmiana miała jakąkolwiek oznakę chorób korzeni, także prawdopodobnie posiada gen właśnie odporności na te choroby odglebowe. No i jeszcze co zauważyłem przy tej odmianie Auriji, to to, że jak rosła w gruncie, to praktycznie jako ostatnia poddała się zarazie ziemniaczanej, także jest to bardzo ciekawy pomidor. I tak zaszczepiłem 5 odmian. No i tutaj przy ścianie tunelu mamy właśnie tych 5 odmian nieszczepionych. Tutaj z brzegu mamy te same odmiany, ale szczepione. I są to odmiany. Tutaj mamy miejsce szczepienia. Tutaj tak samo mamy miejsce szczepienia. Trzecia odmiana. I tutaj mamy miejsce szczepienia. Czwartą odmianą to będzie taka odmiana. Tutaj mamy miejsce szczepienia. I piąta odmiana to i tutaj mamy miejsce szczepienia. Także w tym roku robię taki bardziej konkretniejszy test, czy faktycznie ta Aurija jest warta zabawy.
No i tak pierwszy test Auriji jako podkładka zdany na piątkę, bo wszystkie te 10 pomidorów zaszczepionych praktycznie po 5 dniach były już zrośnięte i zaczęły rosnąć, także jako podkładka nadaje się, bo tutaj jeszcze przypomnę, mam 5 odmian i wszystkie praktycznie po czwartej dobie się zrosły. Tak? No i teraz usunę po jednym krzaku, bo to był też w sumie taki test. Testowałem klamerki, takie kupcze i taką osłonkę z kabli głośnikowych, które pokazywałem rok temu przy szczepieniu.
Tylko że te właśnie pomidory szczepiłem, umieściłem w takiej komorze specjalnie skonstruowanej, także w tej komorze praktycznie 100% jest sukcesu w szczepieniu. Drugą taką cechą właśnie Auriji to jest to, że ona po posadzeniu praktycznie nigdy nie choruje, żadnych nie wykazuje niedoborów czy chloroz. Jak tutaj widać, na dolne liście są zielone. A tutaj przykładowo w tych odmianach i w tej wersji szczepionej tutaj mamy odmianę Opal.
I dolne liście wykazują chlorozę. Tutaj akurat jest niedobór fosforu. Tak samo tutaj przy tej odmianie. Tak samo dolny liść ma chlorozę, także szczepienie nie wpłynęło tutaj pozytywnie. Widocznie jest to taka cecha odmianowa. Drugą część, jak potoczyły się losy właśnie tych pomidorów, nagram, myślę, że gdzieś w połowie września i pokażę, czy faktycznie ta Aurija to jest dobry pomysł jako podkładka, bo rok temu pokazałem szczepienie na podkładce profesjonalnej Maxifort F1 i różnice były ogromne w plonowaniu, tak samo w zdrowotności tych krzaków. Jedyny minus to był właśnie to, że na tych pomidorach szczepionych te owoce były troszeczkę według mnie mniej smaczne. No i jeszcze druga sprawa, nasiona tych właśnie pomidorów Aurija w tamtym roku skoczyły do chorych wartości. Sobie po prostu krzyczą za 5 nasion 10-12 zł, także to jest i tak kilkakrotnie drożej aniżeli tych podkładek profesjonalnych. Także to by było na tyle w tym filmie. Cześć.